To prawdziwa rewolucja, mówią mieszkańcy Dąbrowy Górniczej. Nowe przejście podziemne w Ząbkowicach robi bowiem wrażenie.
Bardzo ładnie. I tak czyściutko i w ogóle i te ścieżki wózkiem można przejechać rowerem.
Jak widziałem wcześniej, to ludzie przechodzili przez tory, także w tej chwili jest w porządku.
Przez tory bądź przez kładkę nad peronami. Tak dotychczas wyglądało przejście przez stację Dąbrowa Górnicza Ząbkowice. Teraz za jednym cięciem zmieniło się wszystko. Pasażerowie mają do dyspozycji windy i ścieżkę dla rowerzystów. W przejściu i dojściach zastosowano oznaczenia dla osób niewidomych i słabowidzących. Nowe przejście podziemne to jednak przede wszystkim inwestycja w bezpieczeństwo.
Wiele osób chodziło bokiem, nie chciało po prostu się dostosować, żeby wejść na górę, twierdzi, że mają bliżej. No w tej chwili już nie ma takich argumentów, żeby nie wejść na kładkę. A po prostu to też jest taka inwestycja, która pomaga tu miastu ożywić ten teren i cieszę się bardzo, że mamy tu współfinansowanie z miastem, co powoduje, że jest to taki przykład dobrej współpracy samorządów z Polskimi Liniami Kolejowymi.
Miasto jednak mówi, to nie koniec podróży. Nowe przejście ma być kolejną stacją na drodze do zmiany układu komunikacyjnego. Przy stacji powstać ma centrum przesiadkowe oraz drogi rowerowe.
Siatka połączeń w całym, nie tylko w Dąbrowie, ale w całym Zagłębiu będzie dostosowana pod potrzeby mieszkańców. Będzie to trudna zmiana, ale potrzebna, konieczna i nie można tego zrobić jakąś jedną linią. Chcemy, żeby ludzie mieli możliwość poruszania się po mieście autobusem, tramwajem, a zamiast to wyjeżdżali pociągiem. Mieli z tego szansę. Czy z tego skorzystają? Liczę, że tak, dlatego że to też będzie się wiązało z tym, że będziemy utrudniać czy ograniczać ruch samochodów w mieście, ale najpierw musi być alternatywa.
Na budowę bezpiecznego przejścia wydano ponad 6,5 miliona złotych. Inwestycje sfinansowały PKP Polskie Linie Kolejowe i Urząd Miejski w Dąbrowie Górniczej.
Ten profil jednej z lekarek w Jaworznie cieszy się niesłabnącą popularnością, a każdy pojawiający się na nim wpis dotyczący jakości pracy lekarzy podnosi jedynie temperaturę trwającej tu dyskusji. W jednej z ostatnich wymian zdań nawet autorce wpisów nie udało się ukryć emocji. Wszystkie matki, które hejtują, nie będą przyjmowane na dyżurze. Taka deklaracja dotyczy nocnej i świątecznej opieki w Jaworznie. Podobnymi dyskusjami z udziałem lekarki, których w internecie jest więcej, oburzeni są pacjenci.
Za to, że wyraziłam swoją opinię, pani doktor stwierdziła, że mam zakaz pokazywania się na dyżurze i jestem na jakiejś, nie wiem, na jakiejś liście czarnej, że nie będę obsługiwana na dyżurze.
Interwencję w tej sprawie zapowiedziała już Śląska Izba Lekarska, a także Szpital Miejski, który zatrudnia lekarkę. Próbowaliśmy skontaktować się z lekarką kilkukrotnie, jednak bezskutecznie.
Gdy na portalu społecznościowym zamieściliśmy wpis z prośbą o kontakt uczestników dyskusji, odpisała sama lekarka. To może TVS obstawi dyżury, zapraszamy. Jak się dowiedzieliśmy, już 2 lata temu do Okręgowego Rzecznika Odpowiedzialności Zawodowej w Katowicach trafiły skargi ze strony mieszkańców Jaworzna, nie tylko na tę konkretną lekarkę, ale także na kilkoro innych osób z nocnej i świątecznej opieki. Sprawą zajmowali się dziennikarze gazety Co Tydzień.
Docierają do nas właśnie sygnały od matek, które mają problem z dyżurem nocnym. Są to matki różne, z większymi dziećmi, z mniejszymi dziećmi i zazwyczaj jest problem, albo są dzieci źle zdiagnozowane, albo w ogóle są nieprzyjęte lub nawet wyrzucane z gabinetów.
Kolejnych wyjaśnień, tym razem dlaczego lekarka z Jaworzna publicznie deklaruje nieudzielanie pomocy, domagać może się wkrótce Okręgowy Rzecznik Odpowiedzialności Zawodowej. To nie pierwszy raz, gdy Izba zajmuje się działalnością lekarki.
Na bazie zgromadzonego materiału dowodowego i przesłuchań świadków skierował wniosek o ukaranie do Okręgowego Sądu Lekarskiego w Katowicach, więc uznał, że jego zdaniem w tej sprawie doszło do przewinienia zawodowego. Pierwsza rozprawa przed Okręgowym Sądem Lekarskim w Katowicach będzie miała miejsce w połowie marca.
Sprawę ma także wyjaśnić kierownictwo szpitala w Jaworznie, które zapowiedziało, że wezwie lekarkę do wyjaśnień. Po zapoznaniu się z nimi ma wydać oficjalne oświadczenie w tej sprawie. My także będziemy starali się jeszcze raz skontaktować się z lekarką, by miała szansę przedstawić swoje stanowisko w tej sprawie. W środę mają ruszyć wstępne prace przygotowawcze do przebudowy ulicy Dworcowej w Katowicach. Rozpoczną się od wycinki 3 drzew. Usunięte drzewa zostaną zastąpione nowymi. Wśród nich będą brzozy, miłorzęby i graby o wysokości 5 metrów. Zmian będzie jednak więcej.
Przede wszystkim chcemy ograniczyć tutaj ruch kołowy, oddać tą część pieszym, natomiast na pewno będzie trzeba zachować przejazdy właśnie do hoteli czy też do innych obiektów usługowych, ale będą one mocno ograniczone, tak aby ta powierzchnia była do dyspozycji przede wszystkim pieszym. Bardzo, bardzo ważną częścią będzie zieleń. Będzie tutaj nasadzonych ponad 50 drzew, tak aby ta przestrzeń była przyjazna i komfortowa.
Na przebudowę strefy śródmiejskiej, czyli obszaru ulicy Dworcowej i Tylnej Mariackiej, katowiccy urzędnicy chcą przeznaczyć tylko w tym roku ponad 20 milionów złotych.
Chociaż stacje świecą jeszcze pustkami, to plany na nowy sezon wyraźnie nabierają rozpędu. Sosnowiecki rower miejski będzie się w tym sezonie rozwijał. Priorytetem jest budowa nowych ścieżek rowerowych. W najbliższych miesiącach powstanie ich ponad 10 kilometrów.
To wszystko ma spowodować, że ten system będzie jeszcze ciekawszy i tak jak powiedziałem, przede wszystkim połączony w pełną całość, bo połączymy się czy to z jednej strony praktycznie z Mysłowicami, czy z drugiej strony z Dąbrową Górniczą. No i całe miasto będzie tak naprawdę to ścisłe centrum z dzielnicami będzie można już bezpiecznie podróżować.
Nowe ścieżki powstaną na Grota Roweckiego, Żeromskiego, Orlej Braci Mieroszewskich, Mierosławskiego, Alei Mireckiego i Bulwarze Czarnej Przemszy. Na tym zmian nie koniec. W 13 lokalizacjach powstaną stacje rowerowe. Oznacza to także dodatkowe rowery, których będzie 140. Wśród nich pojawią się rowery typu cargo i tandemy.
Dojdą też nowe rowery, także z fotelikami dla małych dzieci. Myślę, że jest takie zapotrzebowanie dosyć spore. No, pogodę dzisiaj mamy taką, że już nadchodzi wiosna, także myślę, że już lada chwila wszyscy wyjdą na rowery, a jeżeli infrastruktura na to pozwoli, to zainteresowanie będzie jeszcze większe, no i do tego dążymy.
W sumie w ramach Sosnowieckiego Roweru Miejskiego wiosną przyszłego roku funkcjonować mają 22 wypożyczalnie. Do dyspozycji mieszkańcy miasta będą mieli 270 rowerów.
Mieszkańcy zbyt chętnie sprawdzają, czym oddychają. W Katowicach przez jakiś czas może nie działać sieć czujników powietrza. Wszystko przez to, że zainteresowanie systemem AUR było bardzo duże.
Docelowo 127 czujników jakości powietrza, ekrany w budynkach użyteczności publicznej już są montowane. Pierwsze z nich podają dane i można je sprawdzać na stronie, która cieszy się ogromną popularnością i jest w tej chwili przenoszona na serwery miejskie.
Dotychczasowy serwer okazał się niewystarczający. Gdy smog był duży, to dużo osób sprawdzało stan powietrza. Teraz do 1 marca mogą występować problemy ze stroną powietrze.katowice.eu. Obecnie w Katowicach działa 40 czujników jakości powietrza.
Schody nieruchome, czynne całą dobę. Katowicki dworzec, czasami tu przechodzę.
To refren piosenki, której jeszcze daleko do tego, by stać się wyjątkowo popularnym przebojem, nie tak jak tym schodom, które na popularność wręcz są skazane, bo to jedyne ruchome, nieruchome schody na katowickim dworcu, w przejściu pokonywanym codziennie, jeżeli nie przez tysiące, to setki osób. Zepsute już prawie 600 dni schody, a raczej w tym wypadku kryjąca się za nimi bezczynność tych, którzy powinni je naprawić, doczekała się teraz muzycznej krytyki.
Jak my ludzie po prostu tego nie weźmiemy w swoje ręce, nie nagłośnimy, nie będziemy o tym mówić, to urzędnicy i osoby decydujące o tym nic z tym w dalszym ciągu nie będą robić. To jest sytuacja totalnie absurdalna. Może ci urzędnicy nie zdają sobie sprawy z tego, jaki tu jest problem. A ja tutaj kilka dobrych godzin spędziłem jakby robiąc zdjęcia filmowe i widziałem, co tutaj się dzieje.
Ciągnący się bez końca problem ruchomych schodów pojawiał się wiele razy w sieci. Teraz pojawiło się również wydarzenie w mediach społecznościowych. Strona działa od dawna, tak długo, jak nie działają ruchome schody.
Założyłem ten profil z frustracji. Zawsze jak przyjeżdżam autobusem na dworzec, to muszę iść po tych schodach na górę i jest po prostu bardzo niewygodnie. I założyłem to po to, żeby zwrócić uwagę mieszkańców na ten, wydaje się, błahy problem, ale tak naprawdę to jest taka ilustracja wielu Ilustracja takiego generalnego myślenia o transporcie pieszym w naszym mieście.
W niedzielę nieruchomymi schodami zajmą się ludziki Lego. Jednak wszyscy sfrustrowani liczą na to, że pomoże to zakończyć absurd nieruchomych schodów. Być może wkrótce się to uda, być może, bo na razie w trzecim przetargu na wymianę schodów PKP nie wybrało żadnej oferty. Jednak jest nadzieja, że jedna z firm ma jeszcze szansę na podpisanie stosownej umowy.
Tra la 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 la. Zemsta brutala. Tra la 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 la.